Tak? 20 chodzą?
No bo my na te na piechotę to mówię, albo chłopy, że po górach chodzą, tak spokojnie.
To tak. No i dzisiaj idziemy szlakiem turystycznym, który powstał już, można powiedzieć, na początku wieku XIX, który łączył górę Gapę, obecnie tak nazywaną, górę Siodło i górę Godzisz. To były trzy obiekty, które wtedy, jak to się były na tyle atrakcyjne, że też były tłumnie odwiedzane. W tej chwili są to miejsca całkowicie zapomniane. Zobaczymy tylko skały, w których zostały wyrzeźbione schodki, po których wchodzono na te wysokie skały i podziwiano, domyślam się, panoramę Karkonoszy. Dzisiaj, czyli tak, wejdziemy na górę Gapę, następnie trafimy do miejsca, gdzie najprawdopodobniej stał zamek, bo Jelenia Góra w otoczeniu swoim miała dwa zamki. Jeden zamek na wzgórzu Krzywoustego, drugi na wzgórzu Krzywoustego, a drugi tutaj między Siedlęcinem a właśnie wzgórzem Krzywoustego. Był to tak zwany zamek zbójnicki, bo droga na Siedlęcin wtedy do Siedlęcina można by było trafić dwoma drogami. Jedna droga to tutaj dokładnie prowadziła przez obszar tej uczelni, a druga prowadziła z drugiej strony Bobru. Tyle, że oczywiście była tak zwana przeprawa przeprawa przez rzekę Bóbr na wysokości wieży w Siedlęcinie.
Bród.
No, Bród właśnie. No, ale tą ścieżką kawałek przejdziemy, czyli tej drogi, którą w tej chwili jeździmy do Siedlęcina, za lasem czy za strzelnicą, wtedy nie było. Jedyna droga, która prowadziła na Siedlęcin, to była tu droga przez las. Dokładnie. I tym fragmentem drogi pójdziemy. Skąd to wiadomo? No wiadomo, zacznijmy z map, do których udało mi się dotrzeć, bo posiadam mapę, między innymi Wierną kopię mapy z roku 1760, która pokazuje dokładnie, jaki układ dróg tutaj istniał w tym czasie. Tak samo ta droga, którą w tej chwili jedziemy na Jeżów, ona istniała, ale tutaj na wysokości tamtego budynku uciekała kolejna droga w kierunku Strzelnicy, przecinała, gdzie były zbudowane domy na początku wieku XVIII, tak zwane domy leśne. I to były również domy zaliczane do miasta Jelenia Góry.
No nie ma, nic właśnie chodzi o to, że nie robią.
Teraz jesteśmy przy
Zobaczmy, czy nie.
Udało mi się znaleźć to, co spadnie. To była najprostsza droga w kierunku do góry. Natomiast tutaj do
Idąc tym szlakiem spotykamy wiele interesujących form skalnych, urwisk i punktów widokowych. Przez leśne ścieżki przepływają strumienie biorące początek z licznych tutaj źródeł.
Gapę. Widok to znajdował się w tej części dokładnie na łuku tej ścieżki. No tu mamy górę Gapę i tą całą resztę ciekawych skał.
Gapa to grupa wzgórz Parku Krajobrazowego Doliny Bobru, znajdująca się na prawym brzegu rzeki Bóbr.
To jest skała dosyć na warunki jeleniogórskie. Jest wulkaniczny, ale faktycznie nie jest wulkanem. To jest piaskowiec. I tam była kopalnia, znaczy piaskowiec wydobywano, a od strony północnej były kopalnie złota. I srebra.
No ale nie ma jakichś takich śladów, zapisków, ile tego mniej więcej złota. Po prostu, żeby.
Na platformę widokową, jak widać, można wchodzić po wciąż istniejących schodkach wykutych w skałach.
To było to
Nie możemy narzekać na brak miejsc, z których można podziwiać piękne widoki na okoliczne wzniesienia i otaczającą nas przyrodę.
Ma 2 lata to. A on tam na górę.
Mijamy padalca, który zastygł w bezruchu na nasz widok.
On teraz udaje, że go nie ma.
W Polsce to jest on objęty ochroną.
No to tak jest, no to przeważnie autobusem.
Duże, piękne ma są. Ostatnio u nas idę, słychać ptaki. U nas ten, tak jak mówię, ten ojczym ciągnie to drzewo, to mama jak wstaje rano, to on o mur nawet jest i tam wali.
Na zdjęciu nie wyszedł. Ojej.
Jest pełno dzięciołów.
Ale to na przykład co leci, to też jest.
Żywo i ochoczo, pełni sił i zapału, ruszamy przed siebie dalej. Pan Eugeniusz Gronostaj, jak zawsze przygotowany do roli przewodnika, dzieli się z nami swoją wiedzą. A gród zbójców, bieg rzeki odwracając sobą, jest w owej okolicy szczególną ozdobą. Bo na wierzchu tej skały baszta niegdyś stała, która swymi murami ciągle podglądała, pilnując naokoło zdradnego przychodu sąsiednich nieprzyjaciół słowiańskiego rodu. Tak pisał o istnieniu zamku w Borowym Jarze w swoim poemacie Sudety Bogusz Zygmunt Stęczyński. A oto wzgórze Zamczysko. Na nim według legendy powstała średniowieczna budowla. Był to prawdopodobnie zamek z dwiema wysokimi wieżami. Kronikarze przypuszczają, że został zdobyty w 1427 roku przez husytów. Obiekt ten pełnił rolę strażnicy i był powiązany z wieżą rycerską w Siedlęcinie.
Którędy wchodzimy? Żeby tu te drzewa powycinać.
A to resztki ruin. Prawdopodobnie pozostałość po starej wieży.
Ja pod sam ten blazon, ale to tam... Dobra. Będę krzyczeć ci.
Fajnie tutaj robią ognisko.
Postał się.
Wieżyca, skała o wysokości 370 metrów nad poziomem morza.
I sterował, że zdjęcie pokażę, gdzie chodzi, co?
Ze skalistego cyplu prowadzi most na drugą stronę jeziora Modrego.
Na grzbiecie góry w 1927 roku zbudowano gospodę schronisko o nazwie Turmsteinbaude. Jest to drewniano-murowana budowla z kolistą wieżyczką, na której usytuowano galerię widokową.
Tutaj jak widać są nawiercenia, nie? Czyli chodzili tacy i sprawdzali, czy czasami w skałach nie ma złota, nie?
Po krótkim odpoczynku ruszamy dalej na wzgórze Siodło.
Tak.
Ja tędy chodziłem miliony razy i nikt mi tego nie pokazał.
Gładziutka jak.
Tam koło telefonu, nie? No właśnie chciałam też zdjęcie zrobić, bo mi się słowo porośnięte. Tylko bo tam była ta, miały jakąś tą, tam i one.
Wszyscy znają Trafalgar, to i jak widać jest zarośnięte, ale to jest wejście, dokładnie zejście do tej skały, którą myśmy widzieli z drugiej strony.
Żeby nie za gorąco już, nie? Zarośnięte.
To jest ta najgroźniejsza, najbardziej wysoka skała z największą ścianą skalną, nie? Czyli te 50 metrów ma. Tutaj tak niepozornie byle jak wygląda, ale tu za 20 metrów od tego miejsca jest coś takiego, że dech zapiera. Idziemy.
Zobacz, tych są mrówki.
Zrobione zdjęcia, widoki, malowano obrazy.
Spostrzegawczość pozwala dostrzec stare kamienne słupki geodezyjne.
No, o matko, ogień. Tylko w drugą stronę chyba, nie?
Prawie że historia. Powoli, powoli.
W drugą stronę musi być.
Poprawiamy kolejny kamień geodezyjny.
Tam przez spacer chodzi.
No może 18 będzie zaraz też. A w ogóle co te liczby oznaczały?
Proszę iść. Dobrze, idziemy teraz powoli przez działki na Górę Szwedzką. Także tam między innymi opisałem tak zwany system.
Wchodzimy na teren ogródków działkowych Godzisz.
A tam Maklusa.
Dziadek z siekierą.
Nie, ja idę pani pszczółków do pomidorów się uczyć.
Z siekierą do nóg.
Przecież nie idę na...
Trudno w tym terenie doszukać się śladu ścieżki. Na wzgórzu Godzisz szukamy śladów szańców szwedzkich z okresu wojny trzydziestoletniej.
No, przyjdziemy się jeszcze szkoda, że ma.
W oddali dole widać pozostałości po kompleksie wypoczynkowym Rakownica.
Jest ścieżka?
A to pozostałe drewniane konstrukcje wykorzystywane do ćwiczeń przez rowerzystów. W pełnym składzie dotarliśmy do mety. Pokonaliśmy około 13 kilometrów i wykazaliśmy się dobrą kondycją.